Reklama. Drodzy Państwo, po tym pięknym i epickim jinglu zapraszam Państwa na drugą wersję Home Edition Shout Outu. Tym razem zatytułowałem ją, nie wiem czemu, Termos w balonach. Bo zanim obejrzycie kolejną fascynującą, mam nadzieję, sesję albo film o RPG-ach przygotowany dla Państwa specjalnie przez kanał Termosa, chciałbym, byście byli Państwo poinformowani, że kanał Termosa współpracuje z G2A, miejscem, marketplace'em w internecie, w którym można kupić różnego rodzaju rzeczy do swojego hobby, do grania, czy to w gry komputerowe, czy w gry planszowe, czy w gry fabularne, whatever. Więc joysticki, maty, krzesła, kostki, gry, instrukcje, plakaty, pewnie różnego rodzaju dobrodziejstwo. Zajrzyjcie, możecie poprzez link na dole w opisie tego filmiku, bo wtedy także wesprzecie kanał Termosa. Jakże tego nie zrobić? Chyba wszystko powiedziałem. Chyba mniej martwo niż w pierwszej wersji, więc drodzy Państwo, miłej zabawy na kanale Termosa, a pożegna Was kilka wersji.
Muszę lecieć, więc powiem dwie rzeczy,
No dobra, tylko... No.
które są... Jedna jest taka, dotyczy jeszcze, żebyś sobie zapisał mistrzu gry, bo chcę być fair. Ten rzecz z bandoliera, która dała siłę, jest uzależniająca. Możesz mi otworzyć jakiś zegar Vigo albo coś. Daję ci tylko hinta, że... Bo tam nie ma mechaniki do tego. To jest na zasadzie, po prostu masz taką informację, a ja tego użyłem, więc no, to jest pierwsza rzecz.
Zrobimy zegar.
No i czy ja mam jakąś drugą? Nie mam żadnej drugiej. Jakiś tam mam feedback dotyczący tego, że uważam, że na początku, jak mieliśmy desperacką pozycję, powinno się nie dać jej odpierać w fikcji, kiedy nie ma jednoznacznie dobrego pomysłu, tylko będą być desperacka jazda, jazda, jazda. Uważam, że przyminkiszyniłeś i przez to straciliśmy 10 minut. Poza tym potem już było super. Także słuchajcie, muszę pędzić. Dzięki wielkie i w kontakcie. Pa, pa, cześć.
Hej, hej.
Pa, pa.
Siemka. Aha, roztrzaskało się.
Popsuł nas. Na rozmówki nas musisz przerzucić.
Rozwaliliśmy się.
Mhm.
A ja dodam Vigo zegar uzależnienia. <laughs> Kroks. Uzależnienie od Szałowej trucizny. <laughs> No.
Ja przypominam tylko, że rekruci, a ja na przykład grałem rekrutem, mają o jeden więcej pedeków na misjach.
Nie grałeś rekrutem?
A nie, żołnierzem grałem. Kurwa, ale się cieszyłem. <laughs>
Tak.
Teraz to zniszczyłem.
Czy rozdawanie tych punkcików to na to, co się rzucało, ale zegary można zapełniać różnie, tak? Nie trzeba wszystkiego dorzucać.
Tak, to pedeki na końcu możesz tak. Tylko te desperackie trzeba wydawać na to, co się rzucało.
No to akurat nie było desperackich, więc nie ma problemu.
Dodaję Miszy pogryzioną rękę, a Zirowi co się mogło stać? Ktoś na czacie może napisać w sumie. No ładnie.
On ma porąbane trochę już w głowie, więc może już więcej mu w głowie nie dawać.
No może nie. Zraniona noga po prostu. Gdzieś go ugryzło coś.
Ja zapytam tego Mateusza, co on by chciał Erwinowi rozwinąć w sprawności, bo po prostu zostawię tą kulkę.
No. Mhm. Albo rozwiń go.
No bo nie wiem co, czy on by chciał wolowanie, strzelanie czy manewrowanie.
Mhm.
Chyba raczej, kurde, nie wiem, Erwin nie strzela za bardzo. Od czego jest manewrowanie?
Od tego, co robiłaś, że jak pobiegniesz, chcesz komuś zabiec drogę albo zagonisz go w ustawić, żeby mieć przewagę.
Jak przemieszczanie się, szarża, nie?
Takie kombinowanie, okej, spoko.
No.
To chyba tak.
Manewrowanie w pozycję albo pokonywanie przeszkód.
Wiesz, jak się rozstawić z ludźmi, żeby maksymalizować efekt i tak dalej, i tak dalej.
No tak, albo na przykład jak rozstawić pułapki?
A to nie, to już jest marszal.
Albo jak rozstawić pułapki?
Nie.
Nie, nie.
Manewrowanie to będzie bieganie, skakanie, pływanie. Takie fizyczno czyste. Macie, jak najedziecie na ten, to jest, mówi wam, ściąga. No, do czego to jest.
A, jest, okej.
Jeżdżenie na koniu. Dobra. Czyli tak, a musimy zabić dwie osoby. No to ja mam teraz pytanie takie, bo mamy co? Rozżarzone wilki. Mamy tam Zurę Anton, Hariusza Barti, Borię Borutewicza Sławoja, Białą Płonącą Żagiew i Szarą Grzmiącą Burzę. Nasze wilki, które się bratały z Rogatą. I dwóch musi umrzeć. Co z tym robimy, moi państwo?
No, rzucamy kosteczką.
Rzucamy kosteczką.
Ja bym powiedziała, że tych, co dopiero doszli, ale chyba kostka jest najlepsza.
Tam chyba wszyscy doszli ogólnie, co? Bo my nie graliśmy za dużo.
O, nie, tam trójka była pierwsza, starsza. Ale chyba nie,
Tak?
Ci byli tak.
odgrywani trochę byli.
Oni byli odgrywani.
A, no tak.
Oni w lesie szli na
No i
Tak.
polowanie na te wielkie niedźwiedzie, byli pojebani nieźle i gry z rogatą robili polowania też, to ci są.
tak, no.
Tak.
Halusz Party jest...
Oni się buntowali jeszcze zanim się mieli przeciwko czemu buntować.
Tak.
Dokładnie.
Oni są cool. No to co, proponuję, żeby rzucić kostka 6, 1, 2, 3, 4, 5. Szóstkę przerzucamy po
Mhm.
Będzie bolało.
prostu. Kto tam chce rzucić?
Ty.
Kto bierze krew na 1, super, Zura Anton.
Jeden.
Następny rzut.
Nie. <laughs> Tylko nie Zula.
Rzuciłem trzecią szóstkę, więc może jednak ta szóstka.
<laughs> Rzuć katana, dawaj.
Dwa.
O, już zabił.
Masz i zabił nam. Tak, zabił już.
<laughs> Zabiłeś Zurę Anton i Harusza Barty, postacie, które są z nami od początku.
Dokładnie.
Nie, Zula Anton nie chyba.
Zura Anton,
Sami chcieliście rzucać kostkę.
Tak, 1 i 2.
Czy ja przenoszę? Nie, nie przenoszę.
ja przeniosę.
Dobra.
Zura Anton była, na koniach jeździła.
Była od początku chyba.
Tak, była. Miała zęby te zniszczone od żywicy.
Miała te zniszczone zęby, ona brała często narkotyki, takie żuła.
Tak. Ona była od początku, bo ja ją pamiętam, że ona była tą cwaniarą, która za trupem się schowała jakimś i że podszyła się później, tak.
A za trupem się schowała i w ten sposób przeżyła, no. Mhm.
Ale uratowała kogoś w ten sposób, nie? W bitwie. A Halusz Barti
Tak.
To jest wyznawca Nyx, taki ciemnowłosy, taki, z tego co pamiętam, szermierz.
to nasz... Tak. Mhm.
Tak, jakiś taki wytatuowany.
Tak.
No. No i chuj.
Dobra.
Nie ma już ich.
No i chuj, nie ma. Bogowie krwi zostali zaspokojeni. Przenoszę do Księgi Poległych. Wpisani do kronik.
Ja już, no, tak.
To ja przeniosłem do księgi. Dziękujemy bardzo. To smutne trochę, a tak ładnie poszło w głównej. Tak.
No dobra, czy ładnie to zobaczymy. W sensie mamy sukces, ale rzeczywiście miałem wrażenie, że jesteśmy tak w takim jakby bałaganie, inaczej, w takiej pułapce w tym wąwozie z kamienic, że już sądziłem, ja pitole, nic nie ugramy, no nie?
Mhm.
Ale fajnie, że mogliśmy przez tą zasadzkę dotrzeć do tego, o co chodziło w misji.
Tak. Mhm. No, musimy trochę się też tak rozgrzać w tych, bo trochę mam wrażenie, że dużo gadaliśmy o mechanice, ale taki sposób targowania, szukania, który jaki, nie wiem,
No.
Ale był, myślę, że przynajmniej ja jako postać czułam się mocno osaczona, bo nie wiedziałam zupełnie, co w takiej sytuacji można zrobić, bo po prostu byliśmy w zasadzce, nie?
Strzelać.
czasem mam, moja rada dla wszystkich, czasem nie ma co przesadzać z kombinowaniem, tylko trzeba strzelać i walczyć.
Strzelać. Dokładnie. Strzelać, strzelać.
Jak już jesteś w sytuacji osaczenia, jak ten, no bo fajnie robić epickie akcje, ale czasem naciągnięcie tego jest mocno, jak się nie ma pomysłu, to wiesz, na przykład nawet nie rzucaj, asystuj komuś.
No może tak, ale jak ktoś... Cystą.
Dokładnie, tak jak zrobił Szyszko na początku, nie?
To prawda. Masz rację.
On tam nie mów, właśnie trzeba asystować, bo to zwiększa szanse. Jak ktoś ma pomysł, pomóżmy mu i to róbmy, zamiast mieć 4 indywidualne pomysły, nie? Różne. Myślę, że to przyspieszy wtedy trochę.
No ale zobaczcie, tak naprawdę dwa strzały załatwiły temat, tak?
Tak. Tak, ale ty jesteś...
Tutaj sugerują, żeby założyć ruch oporu.
Tak, bo mamy już nienawidzących dowództwa.
I wątpiących również.
No ale to jak założysz ruch oporu i wątpiących, to nagle się okaże, że wszyscy będą w jakimś ruchu oporu. Albo wątpiących, albo...
<laughs> Dokładnie.
Słuchajcie, ja robię po angielsku, nie do końca po angielsku, ale wyjście. W związku z chorobami, które mam w domu, muszę przygotować ten pokój dla ludzi, którzy tutaj śpią. Zostawiam stream włączony i Discorda, więc gaworzcie sobie, jeśli macie ochotę.
Dobra. Dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
Mhm.
Dzięki Chatters i Dozo.
To co? To chyba będziemy mieli, jako że mamy bardzo dużo, to wydaje mi się, że następna sesja musi być bardziej przegadana, przeplanowanie, różne projekty, cuda na kiju.
Znaczy wiesz, sytuacja jest taka, że te pierdolniki wszystkie my możemy zrobić tak naprawdę następnym razem przez pierwsze tam 15 minut.
Zobaczymy.
Bez pitolenia się.
Chyba nam się nie uda.
Nie wiem, ja mówię o tej mechanice, jakby wiesz, że tam tu coś przyszło, tam coś odeszło.
Tak, to nie musimy tego robić teraz, ale mówię o tych całych fazach, bo się zastanawiam, bo też fajnie było te wątki, niektóre sceny pociągnąć, nie?
Wtedy... No.
Pograć, co tam się dzieje. Szczególnie, że trzeba...
No tak, ale to już musimy zrobić normalnie, nie?
Tak. No. Także, ale o to, o co mi chodzi, wydaje mi się, że nie wciśniemy na następnej sesji wyboru misji rozegrania.
Wiesz, nie wiem tak naprawdę, bo możemy pójść w jedną z dwóch, moim zdaniem, rzeczy. Albo zrobić wewnątrzoddziałową, wewnątrzlegionową dramę i się pobawić w tą stronę, że donieśli na tego Wiga, że cała ta sytuacja się zaczęła przekręcać w drugą stronę, nawet nie dlatego, że on tak zrobił, tylko dlatego, że jakby wiesz, zaczyna się robić takie niebezpieczeństwo, że ten legion przestaje działać jak legion, nie?
No. No tak, to jest prawda. Są jakieś zasady.
I to może być jakąś kanwą, że tu dowódcy, w sensie ci wyżsi dowódcy z tymi swoimi oficerami plus ta cała reszta, że będą musieli coś jakby myśleć i to jest jedna możliwość.
Mhm.
A druga możliwość, że możemy jakby, że wszyscy oni mogą przyjąć, że w zasadzie, bo jak się nad tym zastanowisz, to w zasadzie nie ma w tym niczego dziwnego, że oni są już wszyscy nienormalni, nie?
Mhm.
Jeżeli popatrzysz na to, jaka to jest sytuacja i że oni w zasadzie są na wymarciu, tak jak się nad tym zastanowić, to no trudno też wymagać, żeby ktoś się normalnie zachowywał, nie?
No tak. Dochodzą traumy, dochodzi dziwność Vigo, ale to myślę, że dziś trochę przeleciał nawet na standardy Legionu. Ja bym chyba chętnie jednak poszedł w tą dramę i zobaczył, gdzie nas to zabierze, bo to jest te nasze, myślę, że mamy silną ekipę rozmowową, roleplayową w takich tych, a mniej silną mechanicznie, hehe. Nie dożartuję.
Bo ten system jest niestety moim skromnym zdaniem muddy.
Madi.
Madi.
Mhm.
Nikt nic nie wie. Chcę rozliczać sceny, ale z drugiej strony chcę też doliczać modyfikatory za rzeczy, które się nie rozlicza w scenach, tylko w pojedynczych testach czynnościowych, nie? Więc czasami myślisz czynnością, a za chwilę się okazuje, że stestowałeś całą scenę. Do tego jeszcze dochodzi ten wspaniały Matrix, który wszyscy wielbią.
Mhm. <chuckles>
A ja trochę zrozumiałem, o co mi chodzi, bo jak dzisiaj słuchałem tego podcastu Mateusza i Dobrych Rzutów, jak oni tam rozmawiali i ja mam takie wrażenie, bo oni tam powiedzieli, że Bladesy to jest taki system, który zmusza, żeby się wszyscy z tych różnych kultur grania, czy to masz podejście tam klasyczne, czy tam kurde tradycyjne, czy tam oldschoolowe, czy jakieś tam inne jeszcze, żeby oni się wszyscy spotkali jakby w jednym punkcie, bo te Bladesy mają mocne elementy mechaniczne z każdego jakby z nich, ale też w związku z tym, że z każdego, no to jak tam słyszysz, że fajnie, to nagle musisz zagrać jakby też innymi mechanikami, jakby innymi tymi kulturami, nie?
Mhm.
I dla mnie czasami ten miszmasz jest za duży. Ja się nie, powiem szczerze, że czasami się nie umiem mechanicznie odnaleźć, w którą stronę ja mam patrzeć. Czy ja mam myśleć scenami, wiesz, na zasadzie, że będziemy testować całą scenę i nie ma sensu, żebym ja w ogóle wymyślał, co ja będę robił, tylko mówię, to ja będę strzelał, bo chcę, żeby coś tam, coś tam.
Mhm.
Testujemy i potem mówimy narrację do wyniku, nie? Czy jest tak, jak często my tu robimy i co jest takim naturalnym dziedzictwem z normalnego, takiego tradycyjnego grania, że zaczynasz maksymalizować fabułę po to, żeby ona dała efekt. I teraz cały problem mój, chociaż być może się przekonam kiedyś i stwierdzę, że Jezus, jakie to jest genialne, jak ja mogłem tego nie widzieć, jest to, że tu są obie rzeczy naraz jakby.
Mhm.
I one są valid. Nie? Znaczy możesz się wykłócać o pierdoły, możesz tam asystować w jakiś prosty sposób, możesz sobie, wiesz, naprawdę dużo jest takich rzeczy, takich niuansików, które i to w mechanice one są. One są ważne w mechanice, bo one potrafią ci dodać kostkę albo dwie, co przy tej mechanice to jest dużo, nie?
Tak.
I do tego jeszcze zmiany tych położeń i tych konsekwencji też są istotne, dlatego że zupełnie co innego jest, jak w konsekwencji gościa zranisz, a co innego jest bez większych konsekwencji, nie?
Mhm.
A z drugiej strony co innego jest, jak mu odstrzelisz łeb.
No tak. Ale to jest, tak, to jest pewna komplikacja w tym, ale też jakby to jest taki nie, to nie jest argument jakby na dyskusję, ale tak od strony użytkowników jest tak, że jakby płynność poruszania się w tym sprawia, że po pewnym czasie, że wyrabia się chyba styl też grupy i wierzę, że można w tą grę grać bardzo różnie w tych stylach różnych też, nie?
Nie? Nie?
W tych kulturach, nie?
Oczywiście. Oczywiście i ja myślę, że jak z każdym systemem, że jeżeli by się grało i stół by sobie znalazł już swój, jakby swoją interpretację tego wszystkiego, to też by było płynne, nikt by się nad tym nie zastanawiał i to by leciało, nie? Tylko mi chodzi bardziej o nawet nie tyle o to, tylko o taki sposób narracji z punktu widzenia postaci gracza.
Mhm.
Jeśli wiesz, co mam na myśli, nie?
Czaję. No tak.
Bo mogę to w różny sposób jakby, bo zobacz, na przykład raz opisujemy bardzo dokładnie sytuację, jaka jest taka fizyczna, typu owszem, teatr umysłu, ale no tam wiemy, że ci są blisko, tamci są u góry, są daleko, ten jest 3 metry, tamten 7, tu dobiegniesz, tam nie dobiegniesz, stratu tatu, tak? To jest jakby jeden element.
Mhm.
A z drugiej strony, i sobie to tam każdy sobie podejmuje jakieś decyzje, a z drugiej strony bywa tak, że tak jak powiedziałem, test połyka całą scenę. I wtedy, tak jak z tym, że oni, ty mówisz, że no to oni uciekają, że to jest konsekwencja, że oni, testu, że oni uciekają, nie?
Mhm.
Teraz jakby dla mnie konsekwencją, że oni uciekają, to jest to, że widzę to na dwa sposoby, że albo zaczynają się, no bo są zawodowymi rębajłami, więc zaczynają się po prostu wycofywać czujnie po to, żeby nie dostać w czerep, nie? I to jest jedna interpretacja tej sytuacji.
Mhm.
Druga interpretacja tej sytuacji jest taka, że faktycznie no po prostu biorą nogi zapas, nie? Czyli wykorzystują moment, odwracają się i biegną.
Tak.
Niemniej jednak, bez względu na tą interpretację, no to teraz w moim rozumieniu normalnego grania postać powinna mieć czas na reakcję w momencie, kiedy wiesz, oni się odwrócili, biegną, przebiegli, nie wiem, 2-3 metry, może 5 i ja mam jeszcze szansę coś zrobić, nie? I ja tak chciałem jakby to rozegrać. Ale Termos na przykład powiedział, nie, nie, konsekwencją rzutu jest to, że oni uciekli.
A tak, tam było też zamieszanie trochę w tym sformułowaniu, tak.
Ja wiem, ale kumasz, o co mi chodzi, że jakby,
Nie. Ale poczekaj, bo to też jest kwestia korzystania z tego, co ci gra daje, bo gra ci mówi, okej, konsekwencją rzutu jest to, ale ty zawsze możesz odpierać i ty jeśli chcesz wpłynąć, że reagujesz, czy coś się dzieje, to ty masz odpieranie po to, nie?
no tak, tylko że jak go nie rzucę, to mam kary.
To, znaczy, no zawsze się udaje, ale stres różny za to płacisz, to raczej tak, że nie.
No, a stres w tej grze jest bardzo ważny.
No tak, no różnie, racja.
Nie? Bo pamiętaj, że tutaj mechanika jest bardzo interlocked.
No tak. Mhm.
I nie masz czegoś takiego, że masz zasób, który sobie wydajesz z boczku i jest luz blues. Bo tutaj wszystko ci, jak tu wydasz, to za chwilę brakuje ci.
Tak. Mhm.
Płacisz stresem praktycznie za wszystko.
Tak.
Nie? Płacisz za dodawanie flashbacków, płacisz za asystowanie, płacisz za dodanie sobie kostki jak coś tam, płacisz za nieudane odpieranie i tak dalej, i tak dalej. Katana, ty żyjesz?
<laughs> No, przegadałeś.
Tak, ja was słucham, ale trochę odpływam już.
Ja powiem szczerze, że już od kilku
No to właśnie.
Ale słucham.
minut muszę iść sobie. Nie chcę przerywać, ale zostawmy termosa.
No ja też właśnie. No było fajnie.
Więc dziękujemy widzom, dziękujemy wszystkim, dzięki za grę. Myślę, że ciekawe dzisiaj, w ogóle ciekawy ten przebieg sesji był inny przez to, że ta misja była inna. To jest warte jakiegoś zastanowienia.
Tak.
Myślę, że popiszemy sobie my na czacie, może nawet w Discordzie patronowym, bo to było...
To było ciekawe, że udało się wygenerować inne podejście. Nie spodziewałam się tego, to było ciekawe.
Tak, to było... Ja za tym poszedłem, to tak za fikcją trochę idąc, nie wiem, czy na plus, czy na minus, ale można też takie rzeczy robić, bo misja była napisana, idziemy się skradać do obozu, a tu, a może nie, może jest inaczej.
Fajnie, fajnie właśnie. Bardzo mi się to podobało.
No. Zupełnie...
A Katana w roli zasapanego łowcy uciekinierów to po prostu była rewelacja.
<laughs>
No, dziękuję bardzo, to sobie taką naklejkę.
Papa czat, widzę.
Jestem Erwin, uczę się biegać.
<laughs> To była kompania w mroku, dokładnie. Więc dziękujemy i do widzenia.